Ahoj milaci, witamy Was w Pradze, a jdeme vás ke sledování.
Siema, siema! Praga, Praha, Praha. Yes! Siadamy, kochani. Cześć, kochani. Tu ja. Jesteśmy w pociągu. Anka, nie dam ci mikrofonu, teraz ja jestem gwiazdą w tym.
Dzień dobry. Hej. Hej, kochani. Stawienie.
Zajebiście, tylko potrzebuję snu.
Oka mówi prawdę.
B dwanaście. Ej, gdzie my jedziemy? Do Pragi. Do Pragi.
Praga City.
Winka polewka? Jesteśmy. Uuu, dojechać. Ale mega skur... Praga. We made
Jest taki mega ładny dworzec.
No.
Chodźcie ze mną.
Chodźcie ze mną. Pierwszy pit stop. McDonald's. Jest.
Odpalamy, odpalamy.
My odpalamy. Tutaj nasz główny fotograf, e, Hania.
Tutaj nasza kamerzystka, proszę. Dzień dobry, dzień dobry.
Słodkie dwa zero. Chicken waffle. Yes! Yes! Bon appetit!
Moje trzysta baniek!
Gdzie jest moje trzysta baniek?
Jej.
Jest fajnie. Tak rodzinnie.
Fajny ten Londyn.
Um, what the Sigma?
Bombokla, tułakla.
Bruh.
Zapraszamy Was na room tour, mamy dwa pokoje. Ej, mega, <laughs> tak, patrzcie, jaki room tour. To jest łazienka, gdzie jest światło? Nie ma światła, halo, światło, o, jest, jest, o, jest okienko. Znowu? Jest, jest, nie ma. A widok z okienka? Show me the view. O, oh, jest, kochani, mamy to. Yes.
Kochani, właśnie zrobiliśmy sobie check-in w pokojach. Miałam sobie polską granolkę w Czechach. W Pradze, o kurwa, patrz.
A teraz to jest nasz widoczek z okna.
Jezu, jaka piękna!
Kocham was! Kocham gang!
Idziemy na nogach. Ja się czuję jak wiej, rolnik trochę, nie?
Nie. Mam obsmarowioną bluzę.
Wow!
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Jesteśmy, kochani. Uuu. Cześć!
Zrobiliśmy sobie spacerek, spacerek.
Spacerek? Jak wam się szło?
Ej, akurat fajnie, mega.
Fajnie? No.
Media Crew. Was ist das?
Knedel.
Knedle i trznadle.
Kochani, jesteśmy po przetańczeniu. Zdychamy, ale było super! Okej. Okay. Amazing! Jak się czujesz po przetańczeniu?
Mega dobrze! Rozpierdziel, ale umieram!
Dzięki!
Najlepsze przetańczenie życia! Czytam, ale zaraz umrę! Dziękuję!
Pozdro z fartem, e! Yes! Welcome back. Zatańczyliśmy i teraz szybko wróciliśmy się ogarnąć. Idziemy na miasto.
How much is your outfit?
Um, spódniczka z Lumpa prawdopodobnie z siedem złotych.
Okay.
Cieplacze H M prawdopodobnie dwadzieścia, buty trzysta, czterysta, nie wiem. Pasek piętnaście złotych z temu.
Yes.
Znowu dwa złote.
Yes.
Um, sto złotych. Przepraszam. Naszyjnik za siedem euro. I sznurka z temu.
Yes. Pokaż tam outfit. Yes, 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 yes. trzysta sześćdziesiąt. Epa!
Bez kostium! Bez kostium! Bez kostium! Czwarte! Bez kostium! Bez kostiumu, ale najlepszy ko- Czech Republic, kochani, Czech Republic! Gdzie jest Czech? Gdzie jest Czech? Yeah.
Cześć kochani! Właśnie wychodzimy z budynku. Jesteśmy po wszystkim. Udało nam się zebrać nagrodę za najlepszy kostium. Problem w tym, że kostiumu na sobie nie mamy. <laughs> Trochę siara.
Siara.
Wyjdziemy, wyjdziemy na spacer potem, więc musimy ładnie wyglądać. Wygraliśmy jeszcze czwarte miejsce. Nasze szczęśliwe miejsce na wodzie jest czwarte. Stety lub niestety. Ale było spoko! Cześć, robię A S M R. Mam nadzieję, że mnie słychać. To tyle, dziękuję.
Jesteśmy w Pradze. Aha, tak, tak nam się tylko wydaje, ale patrzcie na to. Wawel.
Wawel.
It's a
temporary setback. It's a momentary
Cześć kochani! Hi babes! <laughs> Jest nowy dzień i musimy się wynieść stąd, bo mamy...
Hi. W sensie już powinniśmy dawno się wynieść.
Tak z pół godziny temu bez dziesiąta trzydzieści mieliśmy do dziesiątej, ale that's okay. Więc idziemy do pokoju, który ma do dwunastej trzydzieści. <laughs> I potem zobaczymy, co będziemy robić.
Nie, ej, Zosia, ty tu pasujesz. Co? Pasujesz tu.
Co masujesz?
Ty pasujesz.
Masuj?
Pasujesz tu.
A. Zresztą masujesz trzy razy.
Ej, właśnie piję espresso tonic i oni tutaj mają homemade tonic. Ej, to jest Tak, serio, to jest tak zajebiste, spróbuj sobie.
Serio?
Dobra, to jest tłuczek. Uuu, what the hell? Nice.
Ej, to jest chyba najlepszy espresso tonic, jaki piłam w życiu.
Yes.
Cheers, lecimy dalej.
Yeah.
O, cześć.
Hi. Hi. Fresh. Cheers. Halo kochani, wyprowadzamy, znaczy wyjeżdżamy, znaczy nie wyjeżdżamy. Wyprowadzka, tak.
Się wydarzyło?
Deszcz.
Deszcz.
Tyle zostało.
Kurwa, przepraszam. Weźcie mnie stąd.
Nagrywasz?
Tak.
Vlog time! Hejka kochani, y, jesteśmy aktualnie w restauracji, nazywa się U
U Parlamentu.
Tu
Parlamentu. E, zamówimy... E,
Zamówimy?
Zamówimy.
Bo to jest smażony syr.
To zamawiamy to. Adrianna tutaj je.
Smażony
Jest.
Smażony syr z granulkami i zielnym salatem.
Mega, mega ładnego, jak to się mówi, e, kelnera.
Kelnera. Niestety nie możemy wam go po... <laughs> Żartować. Oj.
Tam, tam był. Tak, ja spotkałam miłość życia. Na zdrowie.
Lol. Co powiesz?
Że jest fajnie. A mogę fotkę?
Nie.
Czemu nie mogę?
No dobra.
Zrób mnie.
Kurde, to mogło być fajne zdjęcie.
Siema, wracamy do domu z pi...
Nie.
Koniec naszej podróży, jedziemy do domu. Siema.
Nie wiem, czy widać. Do maka jeszcze. Dobra, to wywożę stąd. A ty wiesz tym plecakiem, kurwa, wojnę jakąś. No. Kurwa, zostawiamy to tu. Ja stąd idę.